Dzień dobry widzowie, na dworze zimno jak cholera, zszedłem w podziemia. Dzisiaj sobie tak robię tutaj, oddzielam ten mosiądz od tej miedzi tutaj, o, od tych rurek. Tu jeszcze na jednej rurce mam trochę mosiądzu. Muszę to obciąć. No i tego grata muszę w końcu rozebrać, nie? Już go tu zacząłem rozbierać trochę. Podkręcałem te śrubki od tego podgrzewacza. Aha, i ten zegar tu muszę jeszcze odkręcić. No i zważymy sobie później najpierw te rurki, bo tak dokładnie nie wiem, ile tego jest. I ten mosiądz, ale tego mosiądzu też jest kupa tutaj, muszę powiedzieć. Dobra jest, pooddzielałem teraz ten mosiądz od tej miedzi. Teraz sobie zobaczcie, torba jest pusta, nie? Żeby nie było, spakujemy te rurki tutaj i zobaczymy, ile tego jest naprawdę. Tam jest jeszcze kawałek elegancka miedziuszka. I teraz chwila prawdy. Muszę to jakoś teraz chwycić. Gdzie ta waga? Tutaj. O. Mamy 0. Chwytamy to. A to jednak przesadziłem. Bo ja to tak na oko tam napisałem, nie? Że 3 kilo miedzi. 2,30. 2,3 kg miedzi. To i tak dobry wynik, nie? Teraz sobie zważymy to tutaj. Tak, torba znowu pusta. Teraz ładuję ten mosiądz tutaj. O, uszczelki tam wyjęte są wszystkie. Teraz zobaczymy, ile tego mosiądzu jest. Ja tak na oko tam... Aha, nie, tu jeszcze uszczelka jest, ale to nieważne. Ten plastik się później zdejmie. Ja tam na oko twierdziłem, że jest... Ile tego miało tam niby być? Półtora kilo, nie? Na oko. Teraz zobaczymy, ile tego jest naprawdę. Tego mosiądzu. 0. No. Zobaczcie. 2,14 kg mosiądzu.
Super wynik. Teraz to tutaj. Muszę to... Tak, tutaj sobie odkręcam te wszystkie śrubki. Nie ma co wyciągać tego sprzęciora tam z tej szafy. Na te parę śrubek tutaj. To się tak odkręci. Tu już to powyjmowałem. O, tu jeszcze trochę mosiądzu będzie. O, tam jest jeszcze jedna. A tu ktoś uciął rurkę, widzicie? Tu brakuje rurki. Kabelki do obrania, przewody. Ta. Powoli się to rozbierze. Tu jest kolejny przewodzik. Co tu dalej mamy? Aha. Ajajajaj. Tam jeszcze woda w środku. Tutaj mamy jeszcze jedną. O! Okej. Okej. No ja widzę, moi drodzy, że się ktoś tu do tego dobierał jednak, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać. Tutaj ta rurka jest ucięta. I tam, gdzie to było? I tutaj, nie? Też ucięta. A do tego się nikt nie chciał dobrać. Do tego głównego. Kurczę, gdzie mam tą małą cangę? Ja będę musiał tą dużą wziąć. Nie wiem, gdzie ta mała jest. Tak idzie też. Okej. No najpierw muszę tą popuścić tutaj, żeby się tam dostać do tego.
Hu, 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 hu. Co by tu zrobić? No i wyobraźcie sobie, że to tak po prostu puściło. O, teraz to będę musiał tutaj wybić tylko ten mosiądz. A tak, tutaj mamy taką. Dobra, to jeszcze sobie tu. To jest plastik. Do plastiku. Tutaj mamy już tyle mosiądzu wyciągnąłem stąd. Tu jeszcze ta śruba przyjdzie. Pacjent mi tu popuścił. <laughs> A, nie, nie, nie. To jest. To jedziemy. Elegancko. Leje się. Leje się z pacjenta, moi drodzy. Ach, szkoda. Cieknie, cieknie, cieknie. Widzicie to? Muszę tam, kurczę, jakąś szmatę podłożyć, bo dostanę opiernicz. Nie wiem, jak to nagrywa. Tak, nie? Dobra. Szmata podłożona. Teraz to tutaj. Gdzie jest młot? Ach, dawaj go. Widzicie? Jak to elegancko wychodzi. I tam jest jeszcze trochę tego. O, ile tej wody jeszcze tam jest. Ja już to wylewałem raz. Tam jest jeszcze trochę mosiądzu. O. Nie, muszę to sobie na spokojnie wybić, bo to kurczę przy kamerce to...
Na kamerce to nie lubię na żywca. To sobie tu poucinam. To spróbuję wybić z tej strony. Tylko muszę się tych gratów tutaj pozbyć. Mam tu za dużo na tym stole. Kurde, większy młot, nie? O. To jest oczywiście plastik, nie? Jakby inaczej. Tu jeszcze te końcówki, te wentyle są miedziane, mosiężne. To muszę też jeszcze wydostać, wydobyć z tego. I tutaj jeszcze przypierdzielić mu. Poszło to jakoś. Tutaj o. Tyle wyszło. Gdzie mam ten majzel? Majzla. O, widzicie, jak to ładnie wychodzi? To jest. O. Elegancko. O. Tu mamy super ten mosiądz. Tak, drodzy widzowie, skończyłem to grzebanie się tutaj. Tu jeszcze oskubałem te kable, te przewody. Zobaczcie, pobawiłem się z tym, żeby zważyć całą tą miedź, która była w tym sprzęcie. Tam jest jeszcze te kawałki tych rurek, blaszki miedziane. Tutaj to będzie dużo ważyć. No i 250 gramów to muszę odrzucić tutaj, bo to jest nieczyste. 250 gramów mosiądzu jeszcze wpadło. Już teraz ważyłem, ale żebyście zobaczyli na własne oczy.
Nawet nie przypuszczałem, że tyle tego mosiądzu tam będzie. Co prawda taka drobnica, nie? Ale zawsze coś. No. Zobaczymy. Zważymy sobie ten mosiądz najpierw. 0. Mamy 0. Teraz ważymy ten mosiądz. Ile tego jest? No, tak jak wam mówiłem. Można powiedzieć 250 gramów tego tam jest. Jedną ręką to wiecie, co można sobie zrobić, nie? Wrzucę to do tego mosiądzu tutaj. A to mamy na dzisiaj 2,5 kilo mosiądzu prawie. I teraz zważymy sobie tą miedź. Najpierw ta drobnica cała. O, te blaszki jeszcze. Ciekawe, ile tego będzie. Sam jestem ciekaw. Tu jest wszystko wybite, nie? Do środka. A jeszcze to tutaj. Cyk. Teraz to wezmę na stół i sobie to zważymy. Tu mamy 0. Chwytamy to. No, tak jak przypuszczałem. 700 gramów. 710, nie? 10 gramów odjąć to jest 0,7 kg. 700 gramów. O. To idzie do depozytu. Depozyt już wygląda tak. O. To dorzucę teraz. I zobaczymy, ile depozyt waży. Dzisiaj nabrudziłem tu jak niesamowicie. Stój notara. Wytarowane. To i tak nie gra roli. W przybliżeniu depozyt mamy 7230. 7 kg 230. To już trochę lepiej wygląda, nie? Ja dziękuję za oglądanie, moi drodzy. Złomix. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do kolejnego. Zobaczcie, ile odpadów. Trzymajcie się. I taka pogoda dzisiaj, moi drodzy. Mgła +1 i mrzawka.